Nie masz co robić, a masz czterdziesty drugi level? Hmm, to właśnie film dla ciebie, wiesz co? Powiem ci, co możesz robić, żebyś się nie nudził. Taka podstawa na cały dzień. Albo na kilka godzin.
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Czyli co robić na czterdziestym drugim levelu? Dzień drugi. Tak trochę pomyślałem, że może coś takiego się przydać. czterdziesty drugi level jest jeszcze lepszym levelem niż trzydziesty. Po pierwsze, mamy lepszy ekwipunek, nowe zbroje, nowe bronie. Dobra, może bronie nie, F M S nam wystarczy, nie oszukujmy się. Tarcza, mm, hełm możemy nowy założyć, coś, coś fajnego, coś co nam się może przydać. I powiem wam tak, na czterdziestym drugim levelu, chodząc na same metki, które są na filmie, ja powiem wam, że zarobiłem niedużo, bo nie dropiłem na przykład aury czy jakiegoś innego syfu, ale wydropiłem rzeczy za czternaście milionów. Na takim krótkim filmie to jest coś. I powiem wam tak, jeśli was interesuje szybki, ale lecz dobry zarobek, zbierajcie prawie wszystko. Jeśli chcecie coś sprzedać u handlarki, proszę bardzo, możecie sprzedać u handlarki cały ekwipunek plus zero, plus trzy, będziecie mieli z tego piętnaście dwadzieścia k na jednym itemie, ale dużo stra-, czasu stracicie biegając M jeden handlarka, M jeden handlarka. Kiedyś był taki motyw, że był jeszcze handlarz tutaj właśnie na tej mapie, ale mało osób o tym wie. Był to handlarz, który nawet nie był zieloną kropką zaznaczony. To było jakoś zbugowane, było to może przez dwa miesiące. I powiem wam, że to był chyba handlarz bronią, coś takiego, albo biżuterią, coś takiego to było. Myślę, że coś, coś było zbugowane. Było bardzo długo. I powiem wam, że tutaj na tej mapie, jeśli był, to było można latać do niego, sprzedawać, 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 sprzedawać i można było wynieść z jednej mapy po trzydzieści milionów w ciągu jednego dnia, jeśli się zrobiło, nie wiem, trzysta czterysta metków. To jest dużo. trzysta czterysta metków przy czterech C H wtedy było bardzo dużo. Teraz przy sześciu jest trochę mniej, ale da się radę zrobić to wszystko bardzo szybko. sześć metków co pół godziny, bo one tak mniej więcej się respią. To nie jest resp godzinny, jakby był resp godzinny, to by tutaj kompletnie nie opłacało się chodzić, naprawdę. Godzinny jest z tego co pamiętam na pustyni. Na pustynię też można chodzić. Metki czterdziestki, czterdziestki piątki, pięćdziesiątki. Pięćdziesiątki najczęściej lecą kamienie duchowe. Dobra, może, może to przesadziłem, ale, e, lecą co jakiś czas. Tak, nie oszukujmy się. Co jakiś czas. Mm, najlepszy drop, kadeki plus cztery też bardzo często lecą mi z czterdziestek i czterdziestek piątek, z pięćdziesiątek prawie wcale. I powiem wam, że dla mnie tutaj zarobek na pustyni jest naprawdę fajny, bo można sobie, nie wiem, pochodzić godzinę, dwie, potem wystawiasz to wszystko na sklepik, schodzić za jakieś tam czas. Ja zazwyczaj jak tutaj chodziłem, to przyznam się, chodziłem tak na dwie godziny. Dropiłem ile wlezie, zanosiłem wszystko do M jeden i sprzedawałem to w ciągu jednego dnia. Można też chodzić do lochu małpy. Teraz się zastanawiam, czy z, tego, z tej małpki dropi małpiszon, czy nie dropi. Czy to ta z trudnego lochu dropi. To mam teraz dylemat, naprawdę, bo nie wiem. Ale powiem wam tak, każde zioło można sprzedać pięćset ka. Każdy medal można sprzedać około siedemset ka. Medale średnio lecą jeden na sześć małp, jeśli ma się farta. A jeśli ma się mega farta, to potrafi wam polecić sześć na sześć C H. To jest też fajne. A jak czekacie na kolejny resp, możecie wyskoczyć komnatę przed i podrobić sobie medale konne. Naprawdę bardzo dobry sposób. Ja tutaj wdropiłem ostatnio chyba z dziewięćdziesiąt medali w ciągu zabiciu pięćdziesięciu małp, czy też sześćdziesięciu, może, może nawet nie, w ciągu, no, w ciągu jednego dnia jak sobie logałem, z tego względu, że robiłem film, ale nadal tego filmu nie mam zrobionego. Mm. To jest jakaś paranoja totalna, totalna. I tak tylko mówię. Więc naprawdę, jeśli nudzisz się na czterdziestym drugim levelu, pamiętaj, możesz zrobić wszystko, możesz zacząć sobie robić alchemię, ekwipunek, ekwipunek P V M, P V P, wszystko. Naprawdę, dosłownie wszystko. A ile ci jest potrzebne czasu? Trochę jest. Niestety trochę jest. Ale spokojnie. Właśnie tutaj chodzi o to, że ten czas jest najbardziej potrzebny. Właśnie na małym levelu. Aż wbijemy te skille na G, będziemy mogli zrobić kamienie duchowe. Najlepiej lecą z tego, ale to tak po cichu wam powiem, żeby nikt nie usłyszał. No, więc jeśli nadal wam mało zajęcia, spróbujcie posiedzieć tyle, że zarobicie sto K na każdej z map. Hmm? Takie wyzwanie dla was i napiszcie mi, jak wam poszło. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Piszcie mi, jaki level chcecie zobaczyć następny, bo nie mam nic innego przygotowanego, więc widzimy się już niebawem. Do zobaczenia i pa pa!